Sportowa Doxa, Mateusz Stadnicki, witam serdecznie w Piwnicy z Kulturą Cellarium Doxa, gdzie dziś porozmawiam z moim gościem o, o polskiej piłce ręcznej. A moim i Państwa gościem jest dzisiaj kapitan i obrotowy Gwardii Opole oraz brązowy medalista P G N I G Superligi w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście Mateusz Jankowski. Witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie, to zwłaszcza brązowy medalista mi najbardziej odpowiada.
To najlepsze jest, nie? <laughs>
Oczywiście bardzo długo czekałem na taki tytuł i naprawdę jest to bardzo miłe, jak to się tak zwraca.
No właśnie, Mateusz, wielkie gratulacje w ogóle za, za, ten, za to zdobycie tego brązowego medalu, historycznego medalu dla Gwardii, bo przecież po pięćdziesięciu pięciu latach zdobyty medal i tak jak wspomniałeś, można się tym chwalić i jest tym, i należy się tym chwalić. Jak wrażenia?
Znaczy powiem tak, no ja już kilka ładnych parę lat gram w piłkę ręczną na tym najwyższym poziomie i zawsze gdzieś czegoś mi brakowało, tak? To jednej bramki, to dwóch bramek, często przeplatał się w tym wszystkim właśnie M M T S Kwidzyn. No i tak jak pan redaktor powiedział, no to było zdecydowanie wywalczone i też myślę, że z przebiegu sezonu nam się po prostu należało, tak? O ile takich medali wiadomo, że się nie rozdaje, to myślę, że swoją postawą przez cały sezon zasłużyliśmy na to, bo pokonaliśmy większość zespołów w tym roku, łącznie z Vive Kielce, gdzie ta sztuka się nie udała żadnej innej drużynie oprócz Wisły Płock bodajże od blisko dziesięciu lat, więc to, to też jest duży sukces i trzeba się nauczyć cieszyć z małych rzeczy, bo to gdzieś jest, mówię, no fajny fundament do budowania czegoś na przyszłość i, i my mimo, już nie mówię o przepaści budżetowej, ale o warunkach fizycznych, o, o, o tym, że Vive Kielce na przykład ma zawodników takich, jakich chcą, a my mamy takich zawodników, jacy gdzieś tam pasują pod, pod względem charakteru, tak? I udało się zlepić naprawdę fajnych wojowników, którzy, którzy dali radę, bo mimo gdzieś kontuzji, jakie mieliśmy przez ten sezon, bo on to nie był łatwy sezon. Nie mieliśmy gdzieś tam przez trzy miesiące Tolka Łangowskiego, Wiktora Kawki nie ma z nami prawie cały sezon. Ponad pół sezonu nie grał z nami Kamil Mokrzki, główny reżyser gry, a my daliśmy radę i, i, i to trzeba docenić i trzeba umieć się z tego cieszyć. No i ja się z tego bardzo cieszę.
No to ja powiem Ci, że y, będąc na tym ostatnim meczu z tymi Kielcami, a no niesamowicie kibicom podnieśliście ciśnienie, tak że można po- powiedzieć w tej końcówce, bo no, trzeba przyznać, że ten mecz był no, strasznie zacięty, bo tam na początku chyba było dość długa, dość duża, spora różnica bramek, tam była sześć czy siedem bramek w pewnym momencie i potem już na ostatnie minuty no wszystko się ważyło, kto ten medal zawiesi na swojej szyi?
Znaczy z Kielcami to, to był poprzedni mecz, nie, nie ostatni.
No tak, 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 no dokładnie.
Ostatni był z Kwidzynem, tak? Jeśli mówimy o tym meczu z Kwidzynem, o tym ostatnim, to powiem szczerze, że ja miałem takie przeczucie, że nieważne jak będzie grał Kwidzyn, my i tak damy radę, bo byliśmy naprawdę bardzo mocno zdeterminowani. Wierzyliśmy w to, że nam się uda, nam się udało. Mieliśmy gdzieś tam bodajże w pięćdziesiątej drugiej minucie pięć czy sześć bramek przewagi i byliśmy przy piłce. No i gdzieś totalnie stanęliśmy, tak? I, i zdarzały nam się już takie przestoje wcześniej, ale my po prostu oddaliśmy piłkę przeciwnikom i, i oddawaliśmy piłkę przeciwnikom i, i oni wyprowadzali łatwe kontry. No, niefajny moment w meczu, ale jakoś i tak wierzyliśmy, że nam się to po prostu uda, że nam się nic nie może stać. No, zwycięzców się nie sądzi, cieszmy się z tego, co mamy, ale to była dobra, dobra lekcja na przyszłość na pewno.
Pewnie też nie będzie się pamiętać za kilka lat, jaki był tego wynik i jak, jakim, jak to się wszystko rozegrało, tylko no kto zdobył ten brązowy, ten, ten brązowy medal.
Znaczy to na pewno tak jak pan redaktor mówi, ale ja mogę powiedzieć tak ze swojej strony troszeczkę, gdzie ja sobie na dużo wcześniej wizualizowałem to, jak to będzie wyglądało i widziałem się w tym, jak będziemy odbierali te medale, jak będziemy się cieszyli. Ja to już gdzieś miałem w swojej głowie, że tak powiem, przeżyte, tak? I e, gdzieś tam sobie, jak robiłem różne wizualizacje, tak sobie pomyślałem, że fajnie by było to załatwić w pierwszej połowie, czy tam e, w połowie drugiej połowy, żeby było dziesięcioma bramkami, spokojnie to dowieść, ale z drugiej strony mówię, najlepiej by było, jakby się skończyło dwoma, bo myślę, że wtedy wszyscy kibice by, by o tym mówili, byłyby bardzo duże emocje. No i tak się stało gdzieś, no jestem trochę złą, złym wróżbitą, tak, bo tą nerwową końcówkę gdzieś sobie wymarzyłem. No i tak się stało i dzięki temu mieliśmy wspaniałe emocje i na pewno takie chwile, jakie przeżyłem ja osobiście i myślę każdy z zawodników w tym spotkaniu z Kwidzynem, to będzie niezapomniane do końca życia, bo pierwszy raz słyszałem, żeby kolejki na nasz mecz były do ulicy Oleskiej, to jest jakieś dobre dwieście metrów, że zabrakło biletów, że hala była, pękała w szwach i, i mówię, ta atmosfera, to co zrobili kibice, to tak naprawdę to wszystko jest dla nich. No my byliśmy tylko tłem artystycznym dla tych wydarzeń, co były na trybunach.
No właśnie, do tego ostatniego meczu jeszcze na chwilkę powrócimy do tego medalu. Ale ja chciałbym teraz powrócić do twojej osoby, do samego początku. Jak to w ogóle się stało, że zostałeś piłkarzem ręcznym? Czy ta piłka ręczna była od początku w twoim życiu, czy był jeszcze jakiś inny sport, a może tego sportu gdzieś tam na początku nie było w ogóle?
Znaczy powiem tak, no jeśli chodzi o moje początki, to ja jestem takim dosyć <laughs> dziwnym tworem, tak bym to nazwał, bo ja pochodzę z małej miejscowości pod Elblągiem, Zalesie, pozdrawiam bardzo serdecznie, gdzie tam było dwustu mieszkańców maksymalnie. I gdzieś tata we mnie zaszczepił właśnie, właśnie sport, bo tego sportu było dużo w domu, czy oglądaliśmy kolarstwo, czy wszelkiego rodzaju mecze reprezentacji Polski. Bardzo swego czasu podobała mi się siatkówka, w którą też próbowałem swoich sił gdzieś tam na jakichś szkolnych, szkolnych zajęciach. Ale moim marzeniem było takie coś, że po prostu ktoś mi odegrał hymn Mazurka Dąbrowskiego. Na jakiej, na czymkolwiek. Po prostu ja marzyłem, żeby, żeby mi odegrano i wtedy byłbym taki spełniony. No i marzyłem sobie o tym, marzyłem, marzyłem, aż kiedyś pojechaliśmy na zawody międzyszkolne w piłkę ręczną. No z racji tego, że byłem wysoki jak na swój wiek, to gdzieś tam nauczycielka wychowania fizycznego mnie, mnie po prostu wzięła do drużyny. No i po tych zawodach padło to zapytanie, czy nie chciałbym trenować piłki, piłki ręcznej. Mówię, no kurczę, co mam do stracenia? No nic, no jasne. I w przeciągu niecałego tygodnia zmieniłem otoczenie, poszedłem do, do Elbląga, do szkoły, gdzie był zespół juniorski. Bardzo szybko gdzieś tam złapałem się do tej drużyny. <clears throat> Jeździłem, jeździłem już z nimi na jakieś tam zawody międzyszkolne, ale to też było dosyć późno, bo to było w połowie drugiego semestru w drugiej klasie gimnazjum, więc oni już byli po, nie wiem, czterech, pięciu latach treningów, ja no taki można powiedzieć świeżak sobie wchodziłem.
Świeżak do nich.
Ale no udało się, bo po roku treningów praktycznie, no to okres był półtora roku, tak, ale po roku treningu, bo miałem dwie takie dosyć poważne kontuzje w tym czasie, dostałem się do S M S-u Gdańsk i, i uważam to za duży sukces i gdzieś tam to pozwoliło mi chyba zacząć marzyć, że coś mogę w tej kwestii, w tej kwestii osiągnąć. No i tak sobie wymarzyłem, że mi kiedyś tego Mazurka odegrano.
No to miejmy taką nadzieję, że też ta gra w tej reprezentacji, bo wiemy, że to, to też jest gdzieś twoje marzenie, żeby w tej reprezentacji z tym orzełkiem na piersi zagrać, więc też na to...
<laughs> No ja, ja oczywiście ja tego nie ukrywam, bo dla mnie występ z orzełkiem na piersi to jest, no nie wiem do czego, nawet nie mam do czego to porównać, bo nie znajduję teraz tego w swojej głowie, tak? E, fajnie tutaj gdzieś tam bijemy się jako gwardia, ale tam mogą być tylko nieliczni i, i trzeba bardzo ciężko pracować, a w moim przypadku trzeba bardzo ciężko pracować, żeby tam się dostać. Być może kiedyś się uda, jak nie w takiej roli, to może w jakiejś innej. No, marzę sobie o tym, a co z tych marzeń wyniknie, no to czas pokaże.
No właśnie. Yy, I te, ta ciężka twoja praca, ta, ta cała droga, którą w, tej, w tym miejscu, gdzie znajdujesz się teraz, również w tym sezonie byłeś bardzo wiele razy zauważany przez właśnie przez środowisko piłki ręcznej, przez właśnie w Superlidze, bo byłeś też nominowany do zawodnika kolejki, zostałeś również zawodnikiem miesiąca. Czy taka nominacja jest też dla ciebie ważna i motywuje do jeszcze cięższej pracy, czy jakbyś to widział?
Znaczy ja powiem tak, to jest y, <clears throat> chyba wypadkowa pracy całego zespołu, bo oczywiście jest to miłe, fajnie się te nagrody gdzieś tam odbiera, fajnie się słyszy ciepłe słowa i, i fajnie, że to ktoś docenia, ale y, czy, czy ja gdzieś, nie wiem, to na mnie jakoś wpłynęło? Myśl, myślę, że nie. Myślę, że, że to było oczywiście miło i było gdzieś po, po drodze, ale byśmy, ja byłem bardzo zdeterminowany na ten medal i no chciałem, ja dawałem po prostu z siebie tyle, ile mogłem i, i można powiedzieć, że dałem z siebie wszystko, bo e, te mecze finałowe naprawdę odbiły się bardzo mocno na moim zdrowiu. No ale gdzieś no trzeba było no, się poświęcić, nie pękać, wziąć jakieś tam mocniejsze leki przeciwbólowe, żeby, żeby, żeby w ogóle wyjść na boisko, bo te ostatnie, ostatnie dni to praktycznie w ogóle nie trenowałem z zespołem, tylko byłem, bo nie byłem w stanie, bo zdrowie mi na to nie pozwalało. Ale teraz jest czas na,
Na regenerację.
na regenerację, na zadowolenie i na fajne wspomnienia.
Myślę, że to jest bez wątpienia duże uznanie, tak jak wspomniałeś wcześniej, dla kibiców. Ten doping, ta pełna hala w Opolu, ale też kibice na wyjazdach Gwardii, gdzie za wami jeździli. Po, powiedz mi właśnie, czym, czym dla zawodnika, czym dla ciebie jest ten doping opolskich kibiców?
Znaczy powiem tak, jako ja, jako ja, tak, że ja bardzo często jestem gdzieś wyłączony, ja, ja, ja tego nie, nie słyszę cały czas podczas meczu, ale są takie momenty, że jak ta hala ryknie, ci kibice rykną, to po prostu to nas, nie wiem, uskrzydla, przechodzi zmęczenie, nie wiem, zmartwienie, cokolwiek, dodaje takiej wiary i, nie wiem, może nawet poczucia bezpieczeństwa, tak bym to nazwał, wsparcia na pewno i to, że ci kibice jeżdżą, gdzieś tam piszą do nas, no to jest naprawdę bardzo miłe, bo tak naprawdę my to robimy dla nich. Dla nich i, i cieszy, cieszy fakt, że ktoś potrafi tym żyć, a nie jest dużo ludzi na świecie, którzy potrafią cieszyć się czyimś szczęściem i jeszcze wspierać ich jakby w walce o ich szczęście. A tak naprawdę my to robimy dla dobra kibiców i pamiętam czasy, jak przychodziłem do Opola, gdzieś mieliśmy bardzo fajnych kibiców na, na starej hali Gwardii, gdzieś to się wszystko posypało. Nie mi to jest oceniać, dlaczego tak się stało, ale wtedy poznałem naprawdę, kim są prawdziwi kibice, a kto jest po prostu kibicem na chwilę, tak? I ja nie zrobiłem kibicom nic złego, a do tej pory, no, jak się z pewnymi osobami spotkam, to, to, to ci ludzie nie potrafią ze mną rozmawiać normalnie. A ja po prostu ja robiłem swoją pracę, a że ktoś podjął takie decyzje, a nie inne, no to ja nie jestem temu w żaden sposób winny.
Mhm.
Ja robiłem wszystko, hmm, wydaje mi się, wszystko, co było najlepsze dla drużyny.
Bo w niej byłem, byłem jej częścią, jestem nadal i nadal będę tak robił. No, jeżeli to z czyimś zdaniem się koliduje, no to nie jest moja sprawa.
Ważne, żeby robić swoje. No właśnie, i teraz też to widać na hali, jak <clears throat> do ci te kibice, to stowarzyszenie Nasza Gwardia, też gdzieś tam na początku gdzieś tam te, mało tych kibiców, ale z czasem, ja tak jak teraz byłem tak pierwszy sezon, można powiedzieć tak w pełni już jako radio, bo jako radio jesteśmy właśnie patronem, no to na tym każdym meczu w Opolu, to potem gdzieś tam człowiek ma to porównanie, że z meczu na mecz tych kibiców w tym, można powiedzieć, kotle jest coraz więcej i coraz więcej ludzi. Mam takie odczucie, że nie przychodziło na początku popatrzeć, a fajnie, a potem już gdzieś tam każdy się gdzieś tam włączył w ten, w ten doping, więc to też było fajnie, fajnie słychać i widzieć takie coś.
No, dokładnie tak jak pan redaktor mówi. No, na początku było to kilka osób, tak chyba na, na palcach jednej ręki można by było policzyć, ile tych ludzi tak naprawdę było i z każdym meczem jakby ktoś kogoś, nie wiem, zabierał, dokoptowywał, a to co było na ostatnim meczu, to myślę, że kocioł to była cała hala i wszyscy żywiołowo reagowali na, na poczynania na, na parkiecie, a ostatnie minuty to ja tę chwilę zabiorę na pewno ze sobą głęboko do ziemi, bo życzyłbym sobie, żeby jeszcze takie chwile się powtórzyły, ale myślę, że to było coś zjawiskowego i niepowtarzalnego.
No ja też to mogę powiedzieć, jak stojąc za bramką widzi się ten, też tej perspektywy, to aż te ostatnie tam sześćdziesiąta minuta i człowiek czuje ten gwar tej hali, która <laughs> można powiedzieć naciska z tej radości, która tego wspomniałeś, cieszy się czyimś szczęściem, że no ale to coś też można, ktoś może to odjąć, a to też jest mój po części sukces, bo ja też na tą gwardię chodziłem, dopingowałem ich. Myślę, że to też tak można w takich kategoriach rozważyć.
Znaczy na pewno, ale ja, ja powiem może tak, że mi się wydaje, że my też zyskaliśmy sobie kibiców tym, że po prostu byliśmy prawdziwi. W każdym meczu byliśmy prawdziwi. My w każdym meczu tak naprawdę wychodziliśmy i walczyliśmy o swoje. Oczywiście nie zawsze wychodziło, bo przegrywaliśmy i dziesięcioma bramkami i gdzieś jakieś tam porażki nam się, nam się zdarzały. Na pewno jest bardzo ciężko utrzymać równy poziom takiej drużynie jak my przez, przez cały rok, to, bo to jest młoda drużyna, tu yy, wiele czynników miało na to wpływ, ale nam gdzieś tam się to po części udawało, tak? Ale jak my wychodziliśmy grać z mistrzem polskim, z Vive Kielce, to my wierzyliśmy, że my to wygramy.
Mimo że to są herosi polskiej piłki ręcznej, ale my tak dziś się nastawiliśmy na ten mecz, przede wszystkim nie przegraliśmy go w głowach. No i kurczę, udało się ku ucieszy tylu ludzi.
Ja właśnie pamiętam <clears throat> z, do meczu z Kielcami, jak rozmawialiśmy przed meczem, nagrywaliśmy zapowiedź tego meczu. E, tutaj użyłeś właśnie, e, że gramy z mistrzem Polski, z hegemonem e, polskiej piłki ręcznej. Że ten, że ten wynik tego dwumeczu już jest, e, można powiedzieć, znany tak naprawdę. Ale no, ta pierwsza, no ten pierwszy mecz, no niespodzianka niesamowita.
No dokładnie. <clears throat> Wie pan co, to ja powiem tak szczerze, że yy, najbardziej boli fakt, że są ludzie, którzy potrafią umniejsz-, umniejszać temu mniejszemu jeszcze jakiegoś wyczynu, bo, bo to się udało, bo nie, nie oszukujmy się, na sto meczów my dziewięćdziesiąt dziewięć albo i sto przegramy z tymi Kielcami, bo taka jest rzeczywistość, ale jeżeli już takie okoliczności się złożyły, że postawiliśmy się, wygraliśmy, to takie no trochę to jest przykre, że Vive było podmęczone. Jasne, że było podmęczone, ale z drugiej strony wyszli na nas składem takim, jak wyszli na P S G, także y, oni chcieli ten mecz za wszelką cenę wygrać, a my się im po prostu przesta-, przeciwstawiliśmy i fajnie by było, jakby ludzie to doceniali, a nie u-, umniejszali tego, że po prostu ktoś był zmęczony albo, albo, albo nie.
Że się udało wygrać, tak jest.
Albo że się udało, no bo takie rzeczy nie zdarzają się codziennie. To są wyjątkowe chwile i dla takich chwil właśnie się ciężko trenuje, żeby te marzenia, te chwile urzeczywistniać.
No właśnie, teraz chciałbym jeszcze mm, zapytać o twoją taką działalność, bo dość mocno angażujesz się też w tym środowisku piłki ręcznej, na przykład jak, jak akcja była Movember, czyli z tym badaniem tam też to charakterystyczne zapuszczanie wąsa, na przykład również wspomogłeś naszą radiową akcję Zostań Świętym Mikołajem, oddaj krew. No właśnie, to też takie pomaganie, jakbyś tak, czym dla ciebie jest takie to pomaganie, to angażowanie się w te wszystkie akcje?
Znaczy przede wszystkim dla mnie to nie jest żadna ujma, tak? Ja jestem normalnym człowiekiem, być może kiedyś przyjdzie czas, że ja będę potrzebował jakiejś pomocy. I uwierzy mi pan, że ja nie będę wstydził się iść do kogokolwiek i o taką pomoc poprosić, bo jeżeli ktoś mnie prosi, ja jestem w stanie to zrobić, a to naprawdę mnie zbyt wiele nie kosztuje, to czemu nie? Czemu, czemu nie zrobić z siebie no, <laughs> przysłowiowego, nie wiem, potwora i zapuścić tych wąsów? Ja nie mam z tym żadnego problemu. Okej, miesiąc, ludzie się patrzą, dziwnie zadają pytania, ale mam...
Ale efekt jest, ma być.
O, oczywiście efekt jest y, dokładnie znany wszystkim, ale mam duży dystans do swojej osoby i bardziej biorę to z poczuciem humoru, tak? Jeśli chodzi o akcję oddawania krwi, Też, też z tym nie mam żadnego problemu, mimo że wtedy się nie udało, później się rozchorowałem, też mi się nie udało.
Tak, no. Mm.
Na pewno tą krew kiedyś oddam, ale tak samo jest z akcją D K M S, gdzie gdzieś jestem zapisany jako dawca szpiku. Kurczę, jak możemy pomóc, a to nic nie kosztuje, tylko się dzielić.
Oczywiście to. No właśnie, to teraz już powróćmy jeszcze do tego sukcesu. Przed nami jest ten najważniejszy medal brązowy oraz ta koszulka okolicznościowa, która już była przygotowana w Opolu.
Aha.
No właśnie, czy ten medal, on wiadomo, ma jakieś bardzo pewnie ważne miejsce w twoim, w twoim miejscu. Jakie wrażenia po jego założeniu?
Znaczy, kurczę, szczerze, no te wrażenia po, po tym <laughs> jego zało- założeniu to już, to już bardziej się chyba smuciłem wtedy, bo przyszedł czas na pożegnanie Antoniego Łangowskiego i Mindaugasa Tarcionasa. No i wtedy gdzieś się chyba bardziej skupiłem na tym, że to już jest ten czas, że ostatni raz gdzieś tam z chłopakami jesteśmy razem. Ale sama droga do tego medalu, myślę, że, że to, to jest piękna historia i, i myślę, że jakby ktoś napisał ciekawą książkę o tym w, Op- w Opolu, to e, chętnie taką książeczkę sobie, sobie, sobie sprawię, bo fajna pamiątka i jak ja na niego patrzę, to nie patrzę tylko na ten mecz z Kwidzynem, tylko patrzę na ten sezon, na te pięć lat, jak tu jestem, jak my walczyliśmy o to, żeby być piątą drużyną, czwartą drużyną, w końcu trzecią drużyną. Jak budowaliśmy, budowaliśmy wokół siebie tych kibiców, gdzie, gdzie no to jest coś, coś niezapomnianego i tego się też nawet chyba radykalnie nie da wytłumaczyć, bo takie zjawiska to jest coś rzadkiego we współczesnym świecie, a mimo to potrafiliśmy zrzeszyć nie, ogromną ilość ludzi, która nam będzie kibicuje teraz i będzie kibicowała nadal.
Teraz już po sezonie, czas na odpoczynek. Jakieś plany na, na ten odpoczynek? Widzieliśmy na portalach społecznościowych Gwardii Opole, że gwardziści od razu pojechali do Zakopanego odpocząć, ale to już teraz, jak teraz wygląda? Teraz już takie, już bez treningów jakiś czas, czy...
No teraz mam do końca tygodnia mamy wolne. Yy, trener tak zalecił, no myślę, że też nam się to należy. Jest czas na podleczenie swoich gdzieś tam jakichś dolegliwości bólowych, yy, jakichś mikrourazów. Yy, Myślę, że to potrwa gdzieś, nie wiem, maksymalnie do końca czerwca będziemy mieli wolne, później jakieś indywidualne plany treningowe. No i później zaczyna się kolejna walka, także tego luzu psychicznego i fizycznego naprawdę nie ma dużo. No ale takie jest życie sportowca. Kiedyś się na to zdecydowaliśmy i każdy musi być tego świadomy.
W takim razie bardzo serdecznie Ci dziękuję za nasze, za, za przyjęcie naszego zaproszenia, za tą dzisiejszą e, rozmowę. A moim i Państwa gościem był dzisiaj kapitan i obrotowy Gwardii Opole oraz brązowy medalista P G N I G Superligi w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.